Barcelona pokonała dwa do trzech na wyjeździe Paris Saint-Germain w pierwszym meczu ćwierćfinału Ligi Mistrzów i no nie ukrywam, bardzo mnie Blaugrana zaskoczyła. I dobra forma ekipy Xaviego, która utrzymuje się od pewnego czasu, nie jest może szokiem, ale akurat Barcelonę dwa trzy dwa cztery utożsamiam raczej z wahaniami formy, z momentami, że kiedy przychodzi taka poważna próba, to że niekoniecznie, nie zawsze wygląda to super, a tym razem no możliwe, że widziałem najbardziej dojrzały występ Barcelony w tym sezonie. I oczywiście nie obyło się bez słabszych momentów. Ten początek drugiej połowy, no dali się zaskoczyć, zostali złapani ze spodniami na dole przez Paryż, który no, strzelił dwie bramki w taki sposób, który nakazywałby myśleć, że ekipa Lucho jest w stanie coś więcej u siebie ugrać, ale nie. Wstali, ogarnęli się, zareagowali i ostatecznie Barcelona spotkanie wygrała. Bohaterem meczu oczywiście jest Raphinha, który udowodnił, że jest gościem, który nawet jeżeli długofalowo nie powinien być fundamentem klubu takiego kalibru jak Barcelona, no to jednak ma tam swoje miejsce, że jakkolwiek by ten projekt się nie rozwijał, to nawet w rotacji powinien być uwzględniany. No, wiele o nim można mówić, ale raz na jakiś czas zagra dobry mecz, plus no, dobrego strzału z dystansu, tak dobrego strzału z dystansu skrzydłowego to zbyt często się nie doświadcza. A Raphinha to ma i regularnie to pokazuje. Z korzyścią dla drużyny oczywiście. Też ta jego druga bramka, no naprawdę nie każdy piłkarz byłby w stanie tak się do takiej pięknej, ale też dosyć trudnej piłki od Pedriego ustawić. W temacie Pedriego, no to oczywiście wielkie brawa, że taką piłkę można posłać, będąc świeżo wypuszczonym na boisko. Jasne, Klawo to zawsze był piłkarz, który sprawiał mi swoją grą sporą frajdę, estetyką swojej gry. Na pewno też spore wyrazy uznania dla Roberta Lewandowskiego za ten mecz, zwłaszcza przed przerwą. Był kluczowy przy pierwszej bramce w tym spotkaniu, ale też po przerwie, kiedy wynik był korzystny, rozsądnie spowalniał grę, był sensownym punktem odniesienia i jasne, gdzieś tam po internetach lata memizowane uderzenie jego głową, gdzie piłka trafiła go nie tam, gdzie Polak by chciał i uderzenie głową poleciało od bramki, a nie w ogóle w stronę bramki. Ale no to jedno zagranie nie świadczy o całym występie Rodaka. Wydaje mi się, że Lewy utrzymuje bardzo sensowną formę. No, trzymać kciuki, że to się przeniesie jeszcze na Euro, bo jeszcze trochę czasu zostało. Różnie bywa z trzymaniem formy na takim okresie, ale wydaje mi się, że można mieć ku temu nadzieję. No dodatkowo też wiadomo, wyrazy uznania dla Cubarsiego i Araujo. Wszędzie czytam zachwyty nad ich występami i nie zamierzam z nimi polemizować. Środek obrony Barcelony zagrał naprawdę bardzo dobre spotkanie. Z drugiej strony Ousmanowi Dembele wylosował się naprawdę niezły mecz. Wydaje mi się, że wyglądał dużo ciekawiej od Kyliana Mbappé, który był regularnie dublowany i generalnie taktycznie Barcelona wiedziała, co z nim zrobić. A były piłkarz Barcelony skrzętnie to wykorzystał. Jasne, miał sporo głupich zagrań, ale bramkę strzelił naprawdę bardzo ładną. Niewielu piłkarzy byłoby w stanie tak sieknąć, wydaje mi się. No i <laughs> był po prostu bardzo dobry. Generalnie jednak mam wrażenie, że trochę Lucho zabił Paryżowi to spotkanie, że to z jego decyzji wynika to, że tak długo P S G nie było w stanie nawiązać sensowniejszej walki. I ja rozumiem ograniczenia kadrowe, ale wystawienie Asensio na dziesiątce w wyjściowym składzie to było po prostu marnowanie czasu. Paryż dużo lepiej wyglądał z Zaire Emerym i, czy z Barcolą na boisku. Nie wiem, co tam Lucho sobie wymyślił, ale nie wiem, może liczył na doświadczenie Asensio w Lidze Mistrzów. Nie wiem, na co liczył, nie pasowało to, nie wypaliło i to w dużej mierze była przyczyna dlatego, dlaczego Paryż no, z bardzo złym wynikiem jedzie do Katalonii. Może tylko liczyć chyba na to, że mecz nie będzie rozgrywany na Camp Nou. Wiadomo, że na tym Montjuic, że to nie jest aż taka forteca, ale no nie, wydaje mi się, że pograne już w tym dwumeczu. Jasne, tam wróci Hakimi i tak dalej i ta Barcelona nadal jest trochę nieopierzona, niedojrzała, ale nie widzę tego, żeby Blaugrana już ten awans wypuściła. No ale kto wie, czekamy na rewanż, na pewno Barcelona mnie pozytywnie zaskoczyła.